Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Leszek Pułka nie boi się zadawać pytań, których się wstydzimy, sądząc, że są zbyt naiwne, a także, że nie ma na nie jednej odpowiedzi. Co jest najważniejsze w życiu? Jakie miałeś, człowieku, marzenia? Co cię kształtowało? Kim chciałeś być? Tom Wieża Montaigne zawiera wiersze, które chcą zrozumieć, kim się jest wśród innych ludzi.
M pyta, co jest najważniejsze w życiu. Wiedziałem w przedszkolu. To były rzeczy konkretne, bez przymiotników, jak wstyd. Żeby mi nie zakładali fartucha z kaczuszką, żeby przemoczone na sankach rajtuzy nie opadały, żeby w oficynie nie katowano kobiet co sobotę. Niekiedy lśniące zielenią, niczym magiczne oko radia Bolero. Żeby Gagarin podarował mi kosmiczny hełm, żeby odrosła złamana noga plastikowego rumaka, żeby w złych snach wzlecieć nad pędzącym pociągiem. Wiedziałem w podstawówce. To były kolekcje i namiętności. Książki historyczne, futbolowe i akwarystyczne przyjaźnie, kartonowe samoloty i zbiór matchboxów, zwłaszcza srebrny D B pięć Jamesa Bonda. Pierwszy dotyk dziewczęcych piersi i smak podkradanych papierosów M D M. Wiedziałem w liceum. Wyprowadzając Antygonę z cmentarza słów i transparentów, odkrywając z Pink Floyd ciemną stronę księżyca, a na seansie czasu apokalipsy smakując zapach kobiety. Wiedziałem w wieku męskim. Wierząc w niewidzialnego Boga, żeby wybaczyć niewybaczalne, prowadząc na spacer niewiastę przez lodowatą pustynię Alzheimera, głaszcząc czule pierwsze plastikowe ekrany. Teraz, tropiąc w sieci sklepy ze stylizowanymi laskami, które wspierają omdlałe ciało, wiem, że M chciałaby usłyszeć: to tylko miłość. Jednak życie rzadko bywa komedią romantyczną. Dlatego kiedy niespełna czteroletnia dziewczynka narzuciła na moje barki kocyk, mówiąc: jesteś królem, a po chwili zakryła nim moją głowę, mówiąc: jesteś duchem, domyślam się, najważniejszą w życiu jest wyobraźnia i radość. Co po nas zostanie?
Być może fotografie, obłuskane z zapomnianych mistrzów drugiego planu, z nieistotnych opowieści i niemych żartów, z mimochodem zgaszonych świateł, z wietrzejących śladów w zimnych koronkach Bałtyku. Może szczenięce blizny, jak zdarty na knykciach naskórek w pierwszej wojnie o miłość. Bracia, którzy nas porzucili, niczym wyblakłe i bezwonne woreczki z lawendą na dnie skandynawskiej szafy. Może drewniane wieszaki z cieniem naszych cieni. W ogrodzie smukłe piramidy daglezji i swawolne świergoty sikorek oraz grubodziobów, których katem pustułka. Wybujałe ponad rozpacz piórek zdają się poświadczać codzienne troski pięknej ogrodniczki. Na pięterku biurko po profesorze, w nim szuflady z przydasiami do uprawiania literatury oraz prac biurowych. Zatem może zachwyt nad domniemaną wiecznością awatara w metaversum, a może kosz notatek otwierających martwe skrzela, że to już i tylko.
Wiersze Leszka Pułki z tomu Wieża Montaigne czytał Mateusz Weber. Jutro ciąg dalszy. Zapraszam, Iwona Smolka.